Moja pierwsza miłość. Generalnie w życiu byłem w dwóch związkach, teraz jestem w tym drugim, a mój pierwszy związek trwał jakoś tydzień. Nawet nie wiem, czy możemy kwalifikować to jako związek, bo nawet się nie całowałem z tamtą dziewczyną i w ogóle jakby... Pewnie jak niektórzy wiedzą, moją dziewczyną jest Zosia, którą poznałem, o kurde, to już było bardzo dawno temu, bo w 2016 roku poznałem ją jakoś pod koniec kwietnia. Nasza historia jest taka, że poszedłem z moim przyjacielem, którego znam od dzieciństwa, na dzień otwarty do liceum. Poszedłem tam, wiadomo, było pokazane, jak funkcjonuje szkoła, no i takie sprawy, jacy nauczyciele nauczają. Później był taki pokaz tańca na sali gimnastycznej, czy tam jakiś trening taneczny. Tam była koleżanka mojego właśnie przyjaciela, no i tam poszliśmy. Tam właśnie na jednym z materaców siedziała Zosia. Wiecie, no i od razu jak pierwszy raz ją zobaczyłem, to poczułem coś takiego ciepłego na serduszku, takie jakby motylki, wiadomo. Od pierwszego wejrzenia wiedziałem, że mówię tak, kurde, ale ona jest ładna. Nie wiem, czy to przez taki ładny uśmiech, czy przez duże oczy, bo Zosia ma takie ładne, duże oczy, piękne. W każdym bądź razie wiedziałem, że jakby muszę działać tutaj, tak? Generalnie ten kolega mnie z nią zapoznał, zaczęliśmy gadać, pisać coraz częściej i się spotykać wszyscy razem. Zosia mieszkała kiedyś w Markach, ja tam jeździłem, to było około, no nie wiem, 15 km od Warszawy. Jechało się tam autobusem szybko, no i właśnie tam była taka fajna rzeczka, nad którą sobie przesiadywaliśmy czasem, chodziliśmy tam. I jakoś tak, wiecie, wyszło, że w sumie po 2 tygodniach, nawet po tygodniu się w sobie zakochaliśmy i już byliśmy razem aż do teraz, aż kurczę nie wierzę. I też pamiętam, było tak, że generalnie już chcieliśmy być jakby po tygodniu razem, ogłosić, załóżmy, ten nasz związek, no ale baliśmy się reakcji właśnie przyjaciół i znajomych, że powiedzą, że za szybko, że o co tu chodzi, dopiero się poznaliście, a już jesteście razem, no wiecie jak to jest. No ale jak widzicie, my się po tygodniu tak naprawdę w sobie zakochaliśmy i jesteśmy razem 6 lat, także nawet jeśli kimś się zakochacie w parę dni, to może to być miłość na lata.